Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio profesor Piotr Stepnowski, rektor Uniwersytetu Gdańskiego, z którym rozmawia Sebastian Kwiatkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze. Ważny dzień dla uczelni dzisiaj. Dni otwarte, to dwa takie dni rozpoczną się o godzinie 9. Pamięta pan swoje początki na Uniwersytecie Gdańskim? To zetknięcie z życiem naukowym, tym dorosłym już?
Tak, no pamiętam bardzo dobrze. Na pewno nie było dni otwartych. To było wejście w życie akademickie wraz z egzaminami wstępnymi na studia. I to było pierwsze zetknięcie z uczelnią. Oczywiście rozmawialiśmy w gronie przyjaciół, kolegów, licealistów o naszych wyborach i próbach dostania się na studia na ten czy inny kierunek. Natomiast była to bardziej giełda niż taka możliwość, jaką mają dzisiaj uczniowie, odwiedzając uniwersytet przez dwa kolejne dni.
To była terapia szokowa, wejścia w to dorosłe życie. Wspominam też swoje czasy, lata 90., kiedy dostaliśmy z rektoratu szarą kopertę, tam zaproszenie na wszystkie te koedukacyjne zajęcia, wprowadzenie, ale tak naprawdę terminy, zajęcia, wymagania, indeks, kropka.
Tak, myślę, że dla każdego z nas było to wielkie przeżycie, ale też takie prawdziwe wejście w dorosłość, kiedy profesorowie traktują cię, no, studenta, jako naprawdę dorosłego człowieka i wymagają od ciebie takiego zobowiązania, jaki dorosły człowiek może powziąć.
Dążę trochę do tego pytania, czy świat się zmienia i uczelnia się zmienia. Nie sugeruję, że klepiemy się po plecach z profesorami. Pytanie, czy te czasy są troszkę inne, przejście w dorosłość łagodniejsze, może wymagania inne, elastyczność inna, czy to jest niezmienne?
Pewnie, że się zmienia i nawet uczelnia, która z natury rzeczy ma swoją wewnętrzną bezwładność, ma swoje ramy, strukturę, obyczaje akademickie, musi też stopniowo dostosować się do zmian społecznych. Te relacje między społecznością akademicką, zwłaszcza między studentami a nauczycielami akademickimi, nie wiem, czy można nazwać jako skracanie dystansu, ale na pewno one wyglądają inaczej niż no, kiedyś tam.
Coś w tym jest.
No, na pewno to jest naturalna kolej rzeczy.
A jak uczelnia musi się zmienić, aby dostosować się do tych cyfrowych czasów, kiedy zachodzą w geopolityce zmiany rewolucyjne wręcz na przykład?
No my przede wszystkim musimy reagować na bieżące wyzwania. I te społeczne, i gospodarcze, i polityczne, jak pokazują ostatnie dni czy tygodnie.
Bo to nie tylko oferta kształcenia, która jest w pewnym sensie stała dla każdej uczelni, każdego typu uczelni, czy uczelni typu uniwersytetu klasycznego, czy technicznego, ale również wychwytywanie tych obszarów, gdzie lada chwila będziemy potrzebowali specjalistów. I tu uczelnia musi bardzo szybko reagować, szybciej niż do tej pory.
A jakie ma to przełożenie na rzeczywistość i na ofertę dla przyszłych żaków?
No, patrząc na wyzwania naszego regionu, Pomorza, to oczywiście wielka, krocząca rewolucja energetyczna, która przed nami, nie tylko wielki sektor offshore'owy i nie chodzi tylko o technikalia, produkcję energii, ale o całe zaplecze biznesowe i gospodarcze tego wielkiego procesu. To oczywiście energetyka jądrowa, która wymaga też nie tylko potężnych nakładów, ale zatrudnienia bardzo wielu branż powiązanych, gdzie no musimy myśleć o specjalistach. To są nauczyciele w technikach, którzy muszą się przygotować do uczenia przyszłej kadry technicznej, która bezpośrednio będzie zaangażowana w sam proces produkcji energii w tych nowoczesnych instalacjach, ale również no właśnie, wszystkiego tego, co się wydarzy w wyniku lokalizacji tak wielkiego nadmiaru energetycznego. To jest wielka szansa dla regionu na powstanie tutaj zupełnie nowego, nazwijmy to starym językiem, okręgu przemysłowego, który możemy rozumieć jako, nie wiem, magazyny energii, sektor wysoce energochłonny. No, natychmiast myślimy o AI, o IT, prawda? To są te słowa klucze, które się pojawiają, ale faktycznie Pomorze ma olbrzymią szansę na skokowy rozwój dzięki zmianie energetycznej.
Pan wspomina o szkolnictwie zawodowym, o przygotowaniu nauczycieli, o tym także samorząd województwa mówi, bo inwestor elektrowni mówi, gwarantujemy 10 lat pracy dla tych, którzy zechcą skończyć technika i pracować z nami, budując pierwszą w kraju jądrówkę. Wydaje się, że Politechnika Gdańska, wasz, no właśnie, konkurent lub partner, w zależności od punktu widzenia, ma tu handicap i takie pierwsze skojarzenie, chcesz budować elektrownię, pracować tam, to idziesz na Politechnikę. Wyście znaleźli swoją niszę w szkoleniu?
Po pierwsze, nigdy nie myślimy o Politechnice czy Gdańskim Uniwersytecie Medycznym jako konkurencie. Od wielu lat zacieśniamy współpracę w ramach Związku Uczelni Fahrenheita i robimy naprawdę bardzo wiele, aby doprowadzić do sfederalizowania naszych uczelni, czyli w wielu obszarach potraktowania nas jako jednego spójnego ośrodka akademickiego, który jest komplementarny wewnętrznie.
Przepraszam, prowokacja dziennikarska.
Czyli nie ma mowy o konkurencji, a raczej o szukaniu właśnie tych swoich specjalizacji. Naturalnie ta część techniczna czy technologiczna w dużej mierze będzie zdominowana przez Politechnikę Gdańską, tak jak te obszary związane z ochroną zdrowia, czynną i bierną, to jest domena Gdańskiego Instytutu Medycznego. Natomiast Proszę pamiętać o potężnym komponencie społecznym, który zabezpieczamy my. To jest mitygacja konfliktów, to jest adaptacja do zmian klimatycznych, komponent przyrodniczy, komponent formalno-prawny, komponent ekonomiczno-zarządczy. To wszystko domena Uniwersytetu Gdańskiego i tu traktujemy się faktycznie jako komplementarny ośrodek akademicki, który chce obsłużyć te najważniejsze wyzwania dla regionu.
A jeżeli chodzi o zainteresowanie ze strony studentów, to co mówi życie, gdzie najwięcej chętnych jest, na jakie kierunki?
No, zeszłoroczna niespodzianka, czyli japonistyka, ale to rzeczywiście niszowy i unikatowy kierunek. Tradycyjnie rekrutujemy bardzo wielu kandydatów na psychologię, kryminologię, filologię, przede wszystkim filologię angielską, ale coraz większą popularnością cieszą się także kierunki anglojęzyczne. To jest wynik też pewnego procesu, kiedy studenci chętniej umiędzynarodawiają się w domu. To jest wręcz termin internationalization at home, czyli nie pełnosemestralne czy dwusemestralne wymiany akademickie, które znamy z przeszłości, klasyka, Erasmus, prawda? Ale właśnie krótkoterminowe mobilności i uzupełnianie tej edukacji tutaj na miejscu w domu, ale w języku angielskim, wspólnie ze studentami cudzoziemcami, którzy przyjeżdżają do nas.
A propos tych dni otwartych, od których rozpoczęliśmy i zmieniających się czasów, to jest taki moment, że wy musicie zabiegać o studentów, czy wciąż to oni zabiegają o studiowanie na prestiżowej uczelni?
Zawsze zabiegaliśmy o studentów. To jest immanentna cecha uczelni, aby przyciągać najlepszych. Chcemy, aby najlepsi absolwenci szkół średnich trafiali na uniwersytet. Mimo iż dzisiaj nie mamy najmniejszych problemów z tym, aby wypełniać limity rekrutacyjne, to jest średnio 3 kandydatów na jedno miejsce, to jednak uważamy, że w dłuższej perspektywie będziemy mierzyć się z niżem demograficznym i tu tylko i wyłącznie podnoszenie atrakcyjności, właśnie wprowadzanie do oferty nowych atrakcyjnych kierunków studiów pozwoli nam stabilnie funkcjonować w tym układzie oferty rekrutacyjnej, którą mamy do tej pory.
Da się połączyć atrakcyjność z jakością?
No pewnie, to jest domena Uniwersytetu Gdańskiego. Od zawsze według takiej dewizy funkcjonowaliśmy. Jakość przede wszystkim, a atrakcyjność to jest właśnie to, o czym mówiłem na początku, czyli reagowanie na bieżące wyzwania.
Mówimy o ofercie, a jak zmieniać będzie się uczelnia także fizycznie, także jeśli chodzi o budynki?
No dzisiaj żyjemy
Bo kampus już coraz ciaśniejszy się robi, prawda?
no ale mamy olbrzymi obszar kampusu sportowego, gdzie ruszyły prace już kilka tygodni temu budowy nowego centrum sportowego.
W końcu.
Dzieje się już bardzo wiele. 17 kwietnia zaplanowaliśmy wmurowanie kamienia węgielnego pod pierwszy etap inwestycji, czyli wielofunkcyjną halę sportową. Serdecznie Państwa zapraszamy. Rozpoczęliśmy również pracę nad przygotowaniem programu funkcjonalno-użytkowego na boiska zewnętrzne.
I te prace ruszą w przyszłym roku, a w kolejnych etapach mniejsze hale sportowe. No i mamy nadzieję za parę lat marzenie społeczności Akademickiego Uniwersytetu Gdańskiego, czyli własna pływalnia, ale to pewnie w odleglejszym czasie.
Parę to znaczy do 2030, jak rozumiem.
Wszystko zależy od hojności Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i naszych negocjacji w tym obszarze, w tej sprawie. Tu w przypadku hali sportowej udało nam się uzyskać także dofinansowanie Ministerstwa Sportu. To jest bardzo ważny element montażu finansowego, bo 50% kosztów hali będzie pokryte właśnie z tej dotacji.
To będzie centrum za płotem, czy to będzie centrum otwarte na mieszkańców dzielnicy, seniorów?
To będzie przede wszystkim miejsce, w którym chcemy realizować sport akademicki. To jest oczywiste. Dzisiaj jesteśmy pozbawieni infrastruktury sportowej. Do tej pory pan redaktor pamięta, jak studiował. Infrastruktura sportowa była rozproszona po całym Trójmieście i studenci jeździli od Gdańska do Gdyni, prawda, żeby te zajęcia z WF-u realizować. Więc wychowanie fizyczne, sekcja Akademickiego Związku Sportowego UG, nasze sekcje sportowe, rekreacja pracowników, to są priorytety. Jeżeli starczy miejsca i czasu, oczywiście będziemy otwarci.
Świętujemy, świętujecie, no ale my jako absolwenci również 55-lecie uczelni, 200 tysięcy dyplomów, o te drugie 200 trzeba będzie walczyć w kontekście demograficznej, o tym mówiliśmy. Cały kalendarz zapełniony wydarzeniami, najważniejsze z nich to? Poza dniami otwartymi, które dziś i jutro trwać będą.
Dziś i jutro. Nie ma jednego najważniejszego, dlatego rozproszyliśmy je przez cały rok, aby pokazać, że uniwersytet żyje bardzo wieloma obszarami swojej działalności. Zaczęliśmy z przytupem, bo już w styczniu odbyła się wielka konferencja poświęcona studentom zagranicznym w Polsce, ale to za nami. Przed nami święto uniwersytetu, czyli jubileusz 55-lecia, równo 20 marca w Bibliotece Głównej Uniwersytetu Gdańskiego. Uroczyste posiedzenie Senatu wraz z nadaniem doktoratu honoris causa panu profesorowi Piotrowi Hofmańskiemu, wybitnej osobistości prawa międzynarodowego, byłego szefa Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze. A za moment wmurowanie kamienia węgielnego, później regaty uniwersyteckie o Puchar 55-lecia, finał Akademickich Mistrzostw Polski w plażowej siatkówce. 27 czerwca zaplanowaliśmy też galę 55-lecia, gdzie chcielibyśmy uhonorować najważniejszych przyjaciół, dobroczyńców uniwersytetu i podsumować ten czas w takiej bardzo odświętnym charakterze. I Inauguracja kolejnego roku akademickiego, która no, zbiega się z obchodami 140. rocznicy urodzin Stanisława Ignacego Witkiewicza i pod tym hasłem tę inaugurację przeprowadzimy łącznie z spektaklem Teatru Witkiewiczowskiego, Witkacego z Zakopanego.
Zapraszamy w takim razie na te obchody. Zapraszamy na dzień otwarty już od godziny 9:00, Wydział Nauk Społecznych, ulica Bażyńskiego. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę i do zobaczenia niebawem już w gmachu uczelni.
To ja dziękuję, zapraszam państwa serdecznie.
Gość Radia Gdańsk.